Cześć, z tej strony Tomasz Gaweł, a to jest kolejny odcinek Radia Reset. I dziś porozmawiamy sobie na temat, który dotyka życia każdego z nas, a przynajmniej naszej rodziny, a mianowicie tego, czy serwisy informacyjne uszkadzają Twój mózg, nasz mózg, mózg Twoich znajomych, mózg Twojej rodziny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w tym odcinku pokrótce opowiemy sobie przede wszystkim o tym, jaki jest model biznesowy serwisów informacyjnych, jaki jest model biznesowy mediów, o tym, w jaki sposób to bycie na bieżąco i sprawdzanie wiadomości, bo trzeba być na bieżąco, trzeba być poinformowanym, w jaki sposób to robi z ciebie taką reaktywną jaszczurkę. Po trzecie opowiem o tym, jak wygląda w praktyce bycie niedoinformowanym, czyli niesprawdzanie tych ścieków informacyjnych, bo tego nie można nazwać nawet kanałami, to są ścieki informacyjne takie jak stacje radiowe, takie jak telewizja, takie jak wiadomości, takie jak newsy internetowe i clickbaitowe tytuły i tak dalej. No i wreszcie na sam koniec pokażę, czym ja sam zastępuję te ścieki informacyjne i zrobimy taką małą analizę wspólnie tego, czy to, co dzieje się w mediach, w serwisach informacyjnych ma wpływ na nasze życie, a czy to, co ja sprawdzam, będzie miało może jednak może wpływ trochę większy. I zacznijmy może właśnie od tego modelu biznesowego. Otóż w jaki sposób zarabiają wszystkie serwisy informacyjne, zarówno internetowe, telewizyjne, radiowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, nas się wychowuje w takim przekonaniu, jakby te mm, serwisy, te firmy, de facto to są firmy, jakby te firmy były takim społecznym odpowiednikiem trochę państwa, trochę szkoły, trochę szpitala i tak dalej, takiej publicznej instytucji. Natomiast należy pamiętać, że to są prywatne firmy, które zarabiają prywatne pieniądze z tego, że sprzedają reklamy. A sprzedają reklamy nie swoim odbiorcom, tylko sprzedają reklamy um, reklamodawcom. Firmom, które chcą, żeby odbiorca, który jest przykuty do ekranu, sprawdzał, do, żeby do niego dotarł jego produkt. I więc w tym całym modelu to jest to, że odbiorca jest produktem, a nie jest klientem. Klientem jest ktoś, kto przychodzi i mówi: dam ci tyle, a tyle za taką reklamę, za takie lokowanie produktu. I tutaj nie ma znaczenia, czy oglądasz fakty, czy oglądasz wiadomości, czy oglądasz wydarzenia, czy czytasz na temat, Onet, Rzeczpospolitą, Do Rzeczy, Gazetę Polską, Gazetę Wyborczą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nie ma żadnego znaczenia. A najważniejsze jest to, żeby sobie zdać sprawę z tego, że te wszystkie serwisy, serwisy informacyjne czy pseudoinformacyjne stety lub niestety oddziałują na nasze najbardziej prymitywne mechanizmy w mózgu, o czym powiem jeszcze później, ale chodzi o to, że mm, znacznie łatwiej przykuwa się naszą uwagę do tego, co jest niebezpieczne, co jest zagrożeniem, niż do tego, co jest pozytywne. I to jest związane także z tym, jak się nas wychowuje. Otóż ja swego czasu dałem taką metaforę, gdzie do mniej więcej piątego, siódmego roku życia mm, Chłoniemy całą mapę naszego świata z naszego otoczenia, od rodziny, od bliskich i na podstawie tego zachowujemy się później przez całe życie, odgrywając mniej więcej te nasze aplikacje, tak że one po prostu cały czas pozostają w tle, przynajmniej w tle i cały czas nam towarzyszą przez resztę życia. I rzecz polega na tym, że przynajmniej u mnie było tak, że w rodzinie, kiedy byłem dzieckiem, zawsze się oglądało jakieś wiadomości, zawsze się było na bieżąco i wykształtowało się takie przekonanie, że kurczę, jakby to, co oglądają rodzice, musi być ważne, bo rodzice w tamtym momencie byli bogami, jakby nie patrzeć. I także w trakcie rodzinnych spotkań były przecież dyskusje o polityce, o religii, o bieżących katastrofach, o bieżących wydarzeniach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Też się pojawił taki program pod tytułem, znaczy program w głowie, ta aplikacja, że wygrywa ten, kto kłóci się najgłośniej o te ważne sprawy, jakże ważne informacje. I później, yy, później większość z nas ma taką tendencję do tego, że po tym jak w dzieciństwie widzimy rodziców, którzy oglądają wiadomości, potem idziemy do szkoły. I w szkole otrzymujemy taką pobieżną edukację na temat tego, co jak działa, bo szkoła nie ma na, <laughs> szkoła nie ma na celu wykształcenia kreatywności, tylko szkoła ma na celu, na celu wykształcenie posłuszeństwa wobec autorytetu. Więc jesteśmy też podświadomie warunkowani przez nauczycieli oraz przez tryb prowadzenia lekcji, dzwonki i tak dalej, do tego, żeby podążać za normami, żeby mieścić się w normie, żeby być normalnym. I mm, problem polega na tym, że wszyscy ludzie sądzą, że ich zdanie jest najważniejsze i to się tyczy zarówno rodziców, zarówno jak nauczycieli, jak i mnie, jak i ciebie. E, z tym, że w momencie, w którym wychodzimy ze szkoły, w momencie, w którym e, opuszczamy mury uczelni, opuszczamy mury liceum do dowolnej innej szkoły, to mm, towarzyszą nam na co dzień media. I te media to jest taki krok w dorosłość, w którym musisz być na bieżąco, musisz sprawdzać, co dzieje się w polityce i w tych wydarzeniach bieżących, gdzie był wypadek i tak dalej. Mm, albo kto, kto strzelił gola. I chodzi o to, że media oddziałują na dorosłych mniej więcej tak jak bajki dla przedszkolaków. Czyli chodzi o to, żebyś uzależni, żeby uzależnić tego odbiorcę od ciągłego sprawdzania tych aktualnych wydarzeń. Tych wydarzeń sportowych, politycznych, show biznesowych i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby sprawić później, że, że rolą mediów jest to, żeby sprawić, że ci, żeby uzależnić się od ciągłego sprawdzania informacji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że skoro to oglądasz, to to jest sprawa, która jest ważna, więc trzeba o niej gadać, więc ludzie zaczynają o tym gadać. I w momencie, w którym jesteś w towarzystwie, w którym jesteś jedyną osobą, która nie wie, o co chodzi, no to jesteś, możesz się czuć trochę skrępowany, możesz mieć trochę takie poczucie winy, że nie jesteś na bieżąco. No i to koło się zamyka, no bo później tacy ludzie mają swoje własne dzieci i przy tych dzieciach też oglądają wiadomości i tak mniej więcej się to wałkuje.
Więc tak z życia takiego dorosłego Kowalskiego, dajmy na to, weźmy przeciętnego Polaka, który wstaje rano i zje śniadanie, pije kawę, wyrusza do pracy i w samochodzie słucha już pierwszej porcji wiadomości. I <laughs> najpiękniejsze jest to, jak ja mam czasem okazję mm, posłuchać tych wstępów, bo to jest, to jest, to jest charakterystyczne, to taka bojowa muzyka. Tu, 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 tu. <laughs> I od razu jest, że tak powiem, lawina informacji na temat tego, gdzie są jakieś protesty, gdzie są jakieś wojny, gdzie są jakieś afery, jakie wypadki się zdarzyły, kto zmarł, kto choruje, kto trafił do szpitala. Więc od samego poranka, od samego poranka każdego dnia, bo to jest ważne, każdego dnia albo większość dni, mózg Kowalskiego ma taką otwartą szufladkę z napisem co, co, co za straszne czasy. Straszne czasy. I później włącza się efekt potwierdzenia, więc załóżmy, że ktoś zajedzie mu drogę i powie, o co za chuj, bo, bo, bo cały świat jest wrogi, prawda? Nie dając sobie nawet szansy na to, żeby przybrać inną perspektywę, po prostu będziesz szedł, będzie tak powiem, będzie, że tak powiem, myślał na skróty tą drogą najmniejszego oporu, a drogą najmniejszego oporu jest strach. I później w ciągu dnia, jeśli będzie miał do tego okazję, to też sobie posłucha tego, co mówią w radiu, wejdzie sobie na portal informacyjny, może obejrzy telewizję, cokolwiek takiego i tak jak mówiłem wcześniej, będzie rozmawiał ze znajomymi, kłócił się, będzie się kłócił o takie rzeczy jak konstytucja, wybory, tutaj gdzieś jakaś afera. I mm, ważne jest to, żeby zauważyć, że twoje opinie na dany temat są głównie produktem tego, co czytasz. Co, co czytasz, co oglądasz. I jak byłem w liceum, to na WOSie mówili nam, że trzeba czytać różne strony medalu po to, żebyśmy mieli swoje własne zdanie wyrobione. No i szczerze mówiąc, ja miałem okazję wielokrotnie czytać jakby opisy tego samego wydarzenia, na przykład wizyta Trumpa w dwa tysiące siedemnastym roku z czasopisma Polityka i z czasopisma Gazeta Polska. Czy tam Tygodnika, jeden wał, ale w każdym razie chodziło o to, że <laughs> ja miałem moje wewnętrzne odczucia różne na podstawie tego, co czytałem. W sensie przeczytałem, chyba to było Do Rzeczy jednak, przeczytałem Do Rzeczy i byłem zachwycony wizytą Trumpa, przeczytałem Politykę, pomyślałem, eee, kurde, głupie to było. I chodzi o to, że <laughs> chodzi o to, że nie masz żadnego wewnętrznego ja, które byłoby w stanie poddać te i przefiltrować te informacje tak, żebyś to ty miał rację. Mm, więc zasadniczo nie da się tego przefiltrować w taki sposób, żeby być całkowicie obiektywnym, bo co ci to da? Zresztą do tego jeszcze przejdziemy, że to po prostu i tak nic nie daje. Natomiast wracając do Kowalskiego. Kowalski wieczorem wraca do domu, ogląda o dziewiętnastej albo o dwudziestej swój kanał informacyjny, gdzie jest znowu wystawiony na wszystkie traumy, które się działy, na wszystkie, na wszystkie złe rzeczy, które działy się w ciągu tego dnia. Więc kończy kolejny dzień przekonany, że ten świat jest jeszcze bardziej zepsuty, jeszcze bardziej zniszczony niż dotychczas, czasy się zmieniają, młodzież taka głupia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc on sam boi się jutra, sam czuje taki wewnętrzny niepokój i jakby już na następny dzień jest nastawiony, że ten kolejny dzień będzie jeszcze bardziej zjebany. I W poprzednim odcinku mówiłem o tym, w jaki sposób M D M A, czyli ta substancja, oddziałuje na mózgi osób, które doświadczyły stresu pourazowego i wymieniłem te trzy aspekty, te trzy główne mm, obszary mózgu, które są istotne z punktu widzenia właśnie tej terapii. Czyli to jest ciało migdałowate odpowiedzialne za strach i niepokój, kora przedczołowa za empatię i poczucie bliskości i jakby te ludzkie emocje, no i hip- hipokamp, który odpowiada za integrację wydarzeń z pamięci krótkoterminowej do pamię- krótkotrwałej do pamięci długotrwałej, to się tak nazywa, whatever. E, więc chodzi o to, że o ile w poprzednim odcinku, który też podlinkuję, M D M A jest jak wosk dla naszego mózgu, jeśli chodzi o takie polerowanie i wyczyszczenie, tak wiadomości są dla niego jak błoto. <laughs> Więc jeśli nasz, nasz mózg byłby butem, to oglądanie wiadomości sprawia, że każdego dnia upieprzasz sobie głowę. E, I teraz jest taki fajny cytat też od Petera Diamandisa, że jesteśmy ewolu- ewolucyjnie przystosowani do wyszukiwania zagrożeń, a nie pozytywnych informacji. Bo o co chodzi? Jeżeli byłeś w swoim plemieniu, które liczyło sto pięćdziesiąt, dwieście osób, coś takiego i więcej osób raczej nie poznałeś w ciągu swojego życia, to jeżeli ktoś kogoś zamordował, jeżeli ktoś kogoś okradł, jeżeli ktoś zrobił coś, co było jakby niezgodne z sumieniem, to to była trauma dla tego pokolenia na kolejne, dla tego plemienia na kolejne pokolenie lub dwa. I teraz wyobraź sobie, że codziennie wałkujesz się informacjami o tym, gdzie ktoś zmarł, gdzie ktoś został zabity, gdzie gdzieś tam był wypadek samochodowy, kogoś zabił niedźwiedź, coś tam się działo i wszystko to jest jak takie naprawdę, jak takie ścieki, które sprawiają, że twój mózg funkcjonuje codziennie w takim trybie mikrostresu pourazowego. Po prostu każdego dnia każda negatywna informacja jest jak taki mikrostres pourazowy, bo identyfikujesz się z tymi ludźmi, odczuwasz do nich współczucie, z tym, że to ci w ogóle nie służy. I do tego przejdziemy jeszcze dalej. I tak dla kontrastu. U, było takie badanie, gdzie u osób, które medytowały przez pięć minut dziennie przez osiem tygodni, zauważono znacznie zmniejszoną aktywność tego ciała migdałowatego, czyli tej części odpowiedzialnej za strach, za niepokój. I długofalowo u osób medytujących zmiany fizjologiczne są takie, że mamy większe ciało modzelowate, czyli to jest to ta, ten obszar, który łączy półkule, półkule mózgu, jest zmniejszone, zmniejsz-, jest mniejsza aktywność oraz czasem rozmiar ciała migdałowatego, no i jest większa aktywność kory przedczołowej, tej odpowiedzialnej za te ludzkie emocje. I mm, tak jak medytacja jest czymś, co pozwala ci w pozytywny sposób y, z-, wprowadzać zmiany w mózgu, tak oglądanie newsów i sprawdzanie newsów z rana i bycie na bieżąco i oglądanie newsów przed snem to jest coś, co działa odwrotnie. Więc de facto jeśli codziennie masz taki nawyk albo znasz kogoś, kto ma taki nawyk, to on tak powoli staje się taką coraz bardziej reaktywną jaszczurką, która wszędzie dopatruje się zagrożeń, wszędzie do, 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 doszukuje się tego, co jest złe i żyje w takim stanie ciągłego napięcia. Bo to, co jest też ważne, to jest to, że nie możesz być twórczy, nie możesz być kreatywny, nie możesz być otwarty, nie możesz być, że tak powiem, nastawiony na to też, że możesz popełniać błędy, jeśli cały czas się czegoś boisz. A jeżeli od rana do wieczora jesteś na bieżąco i masz te pootwierane szufladki, co tutaj się zjebało, kto tutaj kogoś zabił i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to nie masz szans na to, żeby twój mózg w ogóle odpoczął i stwierdził, ej, wszystko jest okej, wszystko jest okej, wyluzuj. Nie, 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 tego w ogóle wtedy nie ma. <laughs> No dobra, więc jak to w praktyce wygląda u mnie? U mnie w ciągu dnia, wiedząc, że mam tysiąc minut dziennie swojej świadomości tego, że budzę się rano i mam jak mniej więcej tysiąc minut do następnego, do momentu, kiedy pójdę spać, ja nie poświęcam ani minuty na to, żeby być na bieżąco z tymi bieżącymi wydarzeniami, które się dzieją w świecie. Nie oglądam żadnych wiadomości politycznych, sportowych, show biznesowych i tak dalej, i tak dalej. A jeśli dzieje się coś naprawdę ważnego, co mogłoby wpłynąć na moje życie, to i tak ktoś mi o tym powie. Jeśli chodzi o ostatni, w sumie o cały okres wakacji, to dwie informacje dotarły do mnie dzięki temu, że ktoś mi o nich powiedział. Po pierwsze to było to, że była wizyta Trumpa, a później jak się okazało Pence'a, więc były zaburzenia ruchu komunikacyjnego w Warszawie. Więc to sobie sprawdziłem i dostosowałem swoje życie pod to. Drugie to było to, że wylało to szambo, czy ta oczyszczalnia ścieków Czajka obok Warszawy, o czym poinformował mnie brat, wysyłając mi es em es a. Dziękuję, Bartoszku. Natomiast ja bym proponował zagrać w taką grę. Zagrajmy w grę, w której w sumie przed chwilą zrobiłem taki mały research, co słychać, co w świecie słychać. Brr, obrzydlistwo. I zagrajmy w grę, w której tak jak sprawdziłem te takie normalne newsy, po trzy newsy z każdego portalu informacyjnego, sprawdziłem Onet, W P kropka P L oraz T V P Info. I tak zastanowiłem się, dobra, jak bardzo w skali od jeden do dziesięciu, bez siódemki, ta informacja wpłynie na moje życie, czyli na nasze życie de facto, przez kolejne dwadzieścia lat. Czyli jak to, co czytamy, jak to, co dociera do naszej uwagi, będzie miało wpływ na nasze życie przez kolejne dwadzieścia lat. No więc jak wszedłem przed momentem, kiedy, kiedy przygotowywałem to nagranie, wszedłem sobie na Onet i pierwsza informacja, która wpadła mi do, ocz-, do oczu, bo jakby po prostu wyszuki-, nie, nie wyszukiwałem, nie szukałem specjalnie, tylko było takie, co oni chcą mi pokazać. O, Lewandowski strzelił gola. Okej. W skali od jeden do dziesięciu bez siódemki, jaki będzie miało to na mnie wpływ za dwadzieścia lat? Jeden. <laughs> Dalej. Gaśnie gwiazda Putina. W Rosji zaszła zmiana. Czy za dwadzieścia lat to będzie istotne?
Nie. Jeden. I trzeci punkt. PiS chce uregulować zawód dziennikarza. Jeden, bo tak się składa, że jak mam kamerę, jak mam mikrofon i ty też, jak masz kamerę i masz mikrofon, a wiele osób dzisiaj ma smartfony, to praktycznie sam sobie jesteś dziennikarzem, po jaką cholerę ci osoba, która kończy jakieś tam studia mm, po to, żeby zdobywać informacje, a potem ci jeszcze straszyć tymi informacjami, nie? Więc y, tutaj też zasadniczo jeden. I dalej, wejdźmy sobie na W P. Wszedłem na W P. Pierwsza rzecz, która trafiła mi do oczu i to nawet nie była informacja, to była reklama, więc pokazuje ten model biznesowy mediów. I była reklama światłowodu, pięćset megabitów na sekundę, coś tam, myślę, dobra, scrolluję na dół. Pierwsza informacja od góry, nowe fakty w sprawie dramatu, jechali na wesele, czyli wypadek samochodowy, ktoś tam się rozpieprzył, ktoś tam się rozbił. To też jest z kolei argument za, samochoda, za samochodami autonomicznymi, no ale w skali od jeden do dziesięciu bez siódemki, jeden. I trzecia informacja. Niedźwiedź zaatakował Polaków w Armenii, trzydziestotrzylatek spadł z klifu i zginął. O ile współczuję ofiarom, w sensie mam empatię w stosunku do ludzi, to jednak ta rzecz nie ma wpływu. Jeden. Ta rzecz nie ma na mnie wpływu, na twoje życie też nie ma wpływu. I chyba moje ulubione. <laughs> Jak wszedłem na, na portal T V P Info, to zobaczyłem, że zobaczyłem, że zakończyło się, pierwsza informacja, taka wielka grafika, zakończyło się spot- modlitewne spotkanie Polska pod krzyżem. E, wielka, jak to nazwali, manifestacja wiary. E, I dla mnie to też jest jeden, ja już się wypisałem z tego kółka różańcowego, więc sumienie mam czyste, medytuję, czuję się dobrze i mam wrażenie, że mój rozwój, mój rozwój duchowy jest znacznie wyższy niż większości <laughs> księży w tym kraju. E, druga informacja, która była, i to się świetnie wpisuje, ponad sto worków z ludzkimi szczątkami. Makabryczne odkrycie. <laughs> Jeden. <laughs> Też trafiają w punkt, bo ta informacja jest, służy tylko temu, żeby oddziaływać na te prymitywne ej, zabiją cię, porwą, zabiją i będzie źle. Więc e, świetnie się przy tym bawiłem. No i trzecia, trzecia informacja. Rekordowy rok wymiany handlowej. Polak, Węgier, dwa bratanki do biznesu. I tutaj też jeden, ale przy tym ciekawy mechanizm budowania na tożsamości polsko-węgierskiej, więc jak ktoś zna kogoś tam z Węgier i pił kiedyś z nim wódę, to zobaczy tą informację i poczuje haha, dumę, ja Polak taki fajny. <laughs> I <laughs> warto, warto zaznaczyć, że wszystkie te, wszystkie te informacje, tak jak wszystkie pozostałe informacje, wszystko na co napotykasz się w mediach, social mediach, na swojej tablicy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale też w książkach i w filmach i tak dalej, to są wszystko jakieś zestawy danych.
To są wszystko jakieś zestawy danych i ty pozwalasz, żeby pewnego rodzaju dane trafiały do twojego wewnętrznego procesora, który później prze, prze, zmienia je na znaczenie. I to, co było ciekawe, to jest to, że ja bardzo uważnie sprawdzałem, ok, gdzie kieruje się mój umysł, gdzie kieruje się moja uwaga w trakcie wchodzenia na te serwisy informacyjne, ale i tak miałem ochotę czytać dalej, nawet po tych nagłówkach. Nawet po tych nagłówkach miałem ochotę tak wejść i pomyśleć, co tu się stało? O. <laughs> Ale na szczęście stwierdziłem, że to nie ma sensu. I dla kontrastu, bo uwielbiamy kontrasty, dla kontrastu podzielę się Wami z takim zestawem danych, z takimi informacjami, do których na temat świata, o których, z których ja czerpię, i to jest Abundance Insider, czyli taki jakby hmm, hmm, obfitość dla wtajemniczonych, tak bym to nazwał. <laughs> I zasadniczo chodzi o to, że dziś na świecie dokonuje się niesamowitych, fajnych rzeczy, które są naprawdę rewolucyjne w stosunku do tego, co dzisiaj mamy. Natomiast o nich się nie mówi, bo one się nie sprzedają, bo one nie przyciągają uwagi. Więc nawet jeśli powiedzmy w jakichś tam wiadomościach będziesz miał pozytywną informację, to ona będzie przykryta sześcioma innymi negatywnymi informacjami o znacznie większym emocjonalnym znaczeniu dla twojego czującego, zwierzęcego mózgu. I e, będzie sześć newsów z Abundance Insider, trochę sobie omówimy. No i pamiętajcie, skala jeden do dziesięciu, bez siódemki, jaki to będzie miało na nas wpływ za dwadzieścia lat. Mm, pierwszy news. News. Zbudowano protezę nogi, która jest odczuwalna dla osoby, która ją ma, tak samo jak noga prawdziwa. To znaczy, że była sobie, byli ludzie, którzy mieli ucięte nogi i stworzono dla nich protezy, które połączono za pomocą, nie wiem jak to nawet nazwać, ale w taki sposób, że imitowały one, neuro, były, były mm, części w tej protezie, które emitowały, imitowały neurony ludzkiego, ludzkiego ciała. I to jest element czegoś takiego, co nazywa się Brain Computer Interface. E, więc to jest temat, który dotknie każdego z nas i tak samo jak ja mam teraz, nie wiem czy to eh, będzie widać, mam teraz złamany palec u nogi, nie miałbym nic przeciwko temu, żeby tam była proteza, <laughs> żeby była bardziej sprawna niż to, co, do czego dostosowała nas biologia. I zasadniczo to jest dziesięć, bo ten Brain Computer Interface, czyli to, w jaki sposób będziemy w stanie rozszerzać nasze zmysły oraz inne mm, czynności życiowe za pomocą urządzeń, patrz Oura Ring, patrz Apple Watch i mierzenie aktywności i tak dalej. To, to jest w ogóle taki telefon stacjonarny w latach dziewięćdziesiątych w porównaniu do dzisiejszego smartfona. Tak samo ta technologia będzie robić tak szybkie postępy. I mm, więc, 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 więc to jest tego typu aspekt. Druga, <laughs> druga, druga informacja to było taki startup o nazwie Caper. Otrzymał dziesięć milionów dolarów finansowania od inwestorów z serii A.
I to jest taki wózek, który jest połączony jednocześnie z kasą i z bazą danych na temat użytkownika, który będzie z niego korzystał. Więc są pewnego rodzaju typowe mm, listy zakupowe i, i chodzi o to, że to będzie jednocześnie, po pierwsze to jest oszczędność czasu i, i oszczędzanie decyzji w ciągu dnia, więc jeżeli ktoś jest zajęty, ma całą rodzinę, idzie na zakupy i nie wie, co ma kupić, a załóżmy, że chce się zdrowo odżywiać, więc wózek mu przypomni o tym, jaki jest jego cel i co powinien włożyć do, do wózka. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, że to jest ten aspekt Internet of Things, to jest przemysł cztery zero. I to też jest dziesięć, bo my zaraz będziemy mieli podłączone piekarniki, lodówki, kosze na śmieci, klimatyzatory, wszystko będzie połączone, wszystko będzie się dzielić ze sobą danymi i to będzie miało, w ciągu dwudziestu lat to będzie miało niesamowity impact w stosunku do tego, jak my dzisiaj żyjemy, jak dzisiaj się zachowujemy. Trzecie. Astronauci na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej po raz pierwszy w historii stworzyli cement w przestrzeni kosmicznej. Mm. Bo chodzi o to, że ciężko byłoby wysyłać, jeśli chcemy budować bazę na Marsie czy na Księżycu, to bardzo ciężko jest wysyłać takie bloki cementu, żeby zbudować fundamenty pod bazę na, na którejkolwiek z planet czy, z, czy na Księżycu. Więc trzeba będzie opracować tego typu technologie, tego typu surowce na miejscu. I mm, ja tutaj osobiście jakby dałem sobie sześć z tego względu, że ja się nie jaram aż tak bardzo przestrzenią kosmiczną, skoro w ciągu dwudziestu lat prawdopodobnie uploadujemy tę świadomość gdzieś indziej. Mm, natomiast, natomiast prawdopodobnie będzie to miało duży wpływ na to, jak ta, ten byt, świadomy byt, który tworzymy, będzie się rozprzestrzeniał później. <laughs> Ale jeśli chodzi o ludzi w przestrzeni kosmicznej, to mm, mnie ten temat aż tak bardzo nie jara z dwóch powodów. Po pierwsze, pierwszy powód nazywa się promieniowanie kosmiczne, czyli ludzie nie wyewoluowali do tego, żebyśmy wychodzili poza naszą atmosferę i tam siedzieli i tam się rozmnażali i tak dalej. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest brak tlenu i wielu innych, że tak powiem, czynników, które sprawiają, że ja teraz oddycham, mitochondria produkują A T P i nie ma większego problemu z przeżyciem, a w, w kosmosie może być z tym problem, więc to są te dwa aspekty, gdzie, przez które ja jestem trochę sceptyczny, co może bardziej ukierunkowany w inną stronę, ale to też jest okej. No i taki trzeci punkt ode mnie, po co iść w kosmos, jeśli budujemy A G I, czyli Artificial General Intelligence, które zaraz to rozkmini na znacznie wyższym poziomie. Czwarty news. Breaking news. Facebook ogłosił konkurs na tak zwany Deepfake Detection Challenge, który ma na celu wykrywanie właśnie technologii deepfake. Technologia deepfake mogłaby w ciągu kilku lat doprowadzić na przykład do konfliktów nuklearnych i nie tylko. Czyli załóżmy, że mielibyśmy takie nagranie Trumpa, który mówi: wysłaliśmy głowicę w kierunku Iranu. No i zanim, załóżmy, Iran zareaguje, albo zanim to się wyjaśni, to będzie, może być już, że tak powiem, po fakcie, może być kaszana na całym świecie.
Więc super, że ta technologia jest opracowywana, super, że ta technologia będzie wdrażana, mam nadzieję, że będzie wdrażana, bo w przeciwnym razie to będzie tak, że mm, wybory w Polsce wygra nie, to, nie ten, który, nie ta osoba, która, zresztą i tak wybory to jest śmieszna, śmieszna rzecz, ale za niedługo możliwe, że wybory będą wygrywać ludzie, którzy mieli, będą mieli naj-, dostęp do najlepszej technologii deepfake, a nie osoby, które miały, byłyby merytorycznie najlepsze. Mm, więc to też jest, tutaj też dałbym dziewiątkę. W ciągu dwudziestu lat, zajebiście ważne. Piąta rzecz. Badacze z Hiszpanii opracowali technologię, która używa takiego mm, pierwiastku o nazwie palladium do tego, żeby atakować pojedyncze komórki nowotworowe. Oni to opakowali w takie nanostruktury, które zostały wysłane bezpośrednio do tych komórek. I to jest taka interwencja, która pokazuje nam, że to wydłużenie życia, o którym dzisiaj jest mowa, że stulatek będzie w stanie funkcjonować tak jak dzisiejszy sześćdziesięciolatek, przynajmniej. To jest jedna rzecz, to jest ten aspekt przedłużenia życia. Druga rzecz to jest to, że to jest terapia, która będzie znacznie bardziej skuteczna niż chemioterapia czy radioterapia. I myślę, że na nasze życie w ciągu kolejnych dwudziestu lat to będzie miało ogromny wpływ w znaczeniu takim w szerszym kontekście, dziesiątka. Dlatego, że ja znam ludzi, którzy mają lub mieli nowotwory, znam osoby, czy znałem osoby, które zmarły w wyniku nowotworów oraz innych schorzeń i rzecz polega na tym, że to jest aspekt takiej nanotechnologii, która za niedługo będzie sprawiała, że będziemy mieli te nanoboty, które sobie lecą i naprawiają wszystko, co jest mniej niż odpowiednie. I myślę, że za dwadzieścia lat to będzie tak, jak, tak jak mówię, Oura Ring i Apple Watch to jest telefon stacjonarny w latach dziewięćdziesiątych w porównaniu do dzisiejszego smartfona. I ostatni news z tej serii Abundance Insider, czyli, czyli to, że znaleziono wodę na planecie o nazwie K dwa osiemnaście b, sto jedenaście lat świetlnych od nas, jest osiem razy cięższa niż Ziemia, ale ma wodę, ma atmosferę, ma warunki do tego, żeby stworzyć tam warunki do życia. Dla mnie osobiście to jest trzy w ciągu następnych kolejnych dwudziestu lat, bo jeśli tam dotrzemy, to na pewno nie w formie biologicznej, na pewno nie w formie organicznej, w jakiej jesteśmy dzisiaj. Myślę, że w formie bardziej silikonowo-technologicznej. Mm. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o te informacje. Natomiast y, ja pewnie jestem trochę biased przez to, że jestem tym, kim jestem i to ja nagrywam ten odcinek, ale porównajmy sobie te informacje. Porównajmy sobie, jak znaczące są te informacje dla kolejnych naszych pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat życia i czy powinniśmy podejmować życiowe decyzje o, w oparciu o ten taki fast food typu, fast food informacyjny z mediów czy z serwisów społecznościowych typu niedźwiedź kogoś zaatakował i ktoś zmarł? Okej, ale jakie to ma znaczenie? Żadne. I jeśli chodzi, jeśli porównamy na przykład niedźwiedzia z, dajmy na to, z tymi protezami, czyli Brain Computer Interface, to jest jakby część pewnego większego obrazka, no bo zwierzęta się zabijały nawzajem przez dość długi czas, a my dzisiaj robimy z tego newsa, a, a tymczasem my jako ludzie budujemy sobie mm, coś, co będzie w stanie rozszerzyć naszą świadomość. I Jeśli sam korzystasz z serwisów społecznościowych, jeśli, z serwisów informacyjnych, jeśli łapiesz się na tym, że musisz być na bieżąco, jeżeli łapiesz się na tym, że od rana sprawdzasz smartfona i już masz otwierane szufladki ze wszystkimi pożarami, które dzieją się na świecie, to zastosuj coś, o czym pierwszy raz mówił Tim Ferriss w książce czterogodzinny tydzień pracy, a mianowicie zrób sobie dietę niskoinformacyjną, czyli przez jeden tydzień nie sprawdzaj wiadomości, nie kupuj gazet, nie, nie słuchaj radia, nie słuchaj stacji radiowych, gdzie są serwisy informacyjne. Nie wchodź w internecie na serwisy informacyjne i jeśli masz dzisiaj taki nawyk sprawdzania informacji, to po tygodniu wyjdziesz z niego jako inny człowiek, dosłownie. I jeśli znajdziesz jakąś informację, jeśli mimo wszystko złapiesz się na tym, że, że wchodzisz na jakieś serwisy, których niekoniecznie, które niekoniecznie ci służą, ale i tak na nie wchodzisz, to zastosuj ten model jeden do dziesięć bez siódemki. Jak bardzo chcę, żeby to, że jak, jak bardzo ta informacja wpływa na moje życie. No w ogóle praktycznie. W większości to będą jedynki, dwójki, trójki. Czasem zdarzy się jakaś szóstka, jeżeli to jest związane z może trochę swoim, swoim działalnością i tak dalej. No ale przede wszystkim chodzi o to, żeby być bardziej wyluzowanym, bardziej twórczym, bardziej kreatywnym, a nie da się tego zrobić, jeżeli od rana wałkujesz się informacjami, newsami, śmieszkami, memami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja podlinkuję link do subskrypcji tego Abundance Insider, podlinkuję te wszystkie informacje, o których mówiłem w ramach, w ramach tego, co pojawiło się w ostatnim, w ostatnim nagraniu, przepraszam, w tym, w ostatnim Abundance Insider. I to byłoby na tyle. I jeśli chciałbyś zastosować jeszcze tą heurystykę jeden do dziesięć bez siódemki, bo wiele osób mówi mi, że to jest bardzo użyteczna heurystyka, to podlinkuję to też, do, link do tego nagrania znajdziesz w opisie. To tyle z mojej strony, dziękuję bardzo, życzę miłego dnia i bądź wyluzowany. <laughs>